W sobotę na tor off-road do Lubrańca zjechali miłośnicy motoryzacji. Drugi lubraniecki piknik motoryzacyjny rozpoczął się na dworcu P K S pokazem jazdy ekstremalnej grupy Sompolna Leo Squad.
Jesteśmy na drugim lubranieckim pikniku motoryzacyjnym, drugiej edycji.
Witamy mieszkańców Brześcia Kujawskiego.
Jak widzicie Państwo, no zjechali zawodnicy, publiczność, pogoda mniej nam dopisuje może, ale ogólnie jest ok.
Następnie przejazd na tor cztery na cztery Lubraniec-Brzezina, gdzie odbyły się zawody jazdy na czas motocyklami, kładami, samochodami terenowymi o Puchar Burmistrza Gminy i Miasta Lubraniec. W trakcie trwania zawodu można było skorzystać z gastronomii i posłuchać muzyki.
Nie? Proszę Państwa,
Dwa lata temu zwróciła się do mnie grupa młodych osób, która zawiązała stowarzyszenie motocyklowe i z propozycją zagospodarowania starego wysypiska, starego wyrobiska po żwirowni.
rozpoczniemy wyścig motocykli. Zgłosiło się do tej pięciu zawodników. Są to pan Rafał Głowacki, Daniel Głowacki, Przemysław Kaban, Leszek Kołaszewski, Leszek Witecki.
Wyraziłem zgodę, pomysł mi się spodobał. Dwa lata minęły, widać, że ten tor żyje, że ci ludzie ożywili to i potrafili innych y, zmobilizować do udziału w tego typu imprezach.
Panowie jeżdżą na swoich motometrii motocyklach. Pierwszy zawodnik gotowy do startu. Przypomnę, że dzisiaj pan Sławomir Tymański jest sędzią głównym, pan Paweł Sutorowski, Automobil Klub Włocławski sędziują.
Mam nadzieję, że właśnie y, tego typu y, zawody wejdą w kalendarz kulturalnych imprez, które się odbywają na, w Lubrańcu.
Krzysio Zasadiński to jest ten pan, który mi zasłania I ruszyła, słuchajcie, jaka technika. Trochę się podparła, ale to nic nie szkodzi. Drugi słupek, ale nie słyszę dopingu. Co to jest? Olimpiada? Kurczę, tutaj jest piknik lubraniecki, tutaj się dopinguje. Olga, pięknie to robisz. Masz inną technikę niż Martyna. Troszeczkę przenosi, ale to jest dozwolone w niektórych sytuacjach i gotowa jest. Olga zrobiła to błyskawicznie. Wiktor Widzę, że jest pomoc, widzę, że jest pomoc. Ktoś przebiegł i rozrzedził powietrze Martynie, żeby miała lżej. I gotowa.
Proszę Państwa, jaka technika, jedyny w całym słomym jest. Dziewczyny w Ralfery. Obrończył pięknie. Jak sobie radzi, proszę Państwa, bez rękawiczek. Błyskawicznie oparł się, lekko odpoczął, gotów. I już możecie oglądać telewizję, dwadzieścia cztery na dobę nadaje. Kamil, widzisz siebie w te... Start. Raz. I pobił rekord prezydenta. Start. Raz. Dwa. Pobił rekord świata. I liczymy, proszę Państwa. Raz. Dwa. Jaka technika. To jest, a, to jest jedna taka tak ciężko pracuje. Proszę Państwa, Andrzej z Lubrańca, pierwsze miejsce.
Bardzo się cieszę, że nawet w takich mniejszych miasteczkach kujawskich jak Lubraniec czy, czy, czy inne, coś się organizuje, coś, coś fajnego się dzieje. Wszędzie życie pełne jest heroizmu, następuje integracja, nie wiem, wymiana doświadczeń, poznaje się nowych ludzi. No i to jest cenne, że znajdują się ludzie, którzy chcą troszeczkę sponsorować, prawda, że, że, że tego typu imprezy.